Zaczęły się testy na ludziach. PiS o krok od samodzielnych rządów. GOWIN ujawnił, jak rząd nas oszukuje. A na koniec niezwykły pościg w Polsce. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. No i co? Lecimy.
The idea was that by deliberately exposing people to the virus, you could help speed up the development. And it turns out a lot of people were up for this.
Wirus szybko rozprzestrzenia się po całym świecie. Nie są znane żadne lekarstwa dla tych, którzy ciężko zachorują. Naukowcy utknęli na dnie stromej krzywej uczenia się o wirusie, a kolejne kraje jak kostki domina padają w samouwięzienie. Helen Collins z Politico pyta, jak możemy pomóc i odpowiada, możesz zaproponować, że dasz się zainfekować. Dobrowolna infekcja odbywa się w ramach tzw. Challenge Trials, kontrowersyjnej, ale od dawna stosowanej techniki badań medycznych, która zyskuje bezprecedensowe znaczenie w czasie obecnego kryzysu. Tego rodzaju eksperymenty są wątpliwe etycznie, ponieważ polegają na celowym zakażeniu ludzi patogenem w celu przyspieszenia badania. Pozwalają one jednak badaczom szybko zebrać cenne informacje u niewielkiej liczby uczestników. Dzieje się tak, ponieważ są one prowadzone w ściśle kontrolowanych warunkach, a każdy uczestnik otrzymuje taką samą dawkę i jest skrupulatnie monitorowany. Pomimo oczywistych zagrożeń, dziesiątki tysięcy ludzi zgłosiło się na ochotnika za pośrednictwem globalnej strony internetowej wirusowej Challenge Trials, co z grubsza można przetłumaczyć jako próby prowokowane. W Wielkiej Brytanii, jak dotąd jedynym kraju, który zezwolił na takie badania w związku z kryzysem, około 50 ochotników już wzięło udział w eksperymencie. Zgodzili się, aby do ich nosów wprowadzono niewielką dawkę sztucznie stworzonego i bezpiecznego medycznie wirusa, co umożliwiło naukowcom monitorowanie reakcji ich organizmu. Jednym z celów prób było ustalenie, jaka minimalna ilość wirusa jest potrzebna do zainfekowania większości ludzi. Pierwsze odkrycie: ta ilość jest nieduża. W porównaniu z grypą dawka zakaźna dla wirusa może być nawet milion razy mniejsza, mówi Andrew Catchpole, dyrektor naukowy hVIVO, brytyjskiej firmy przeprowadzającej jedno z dwóch badań w Wielkiej Brytanii. W przypadku pierwszych 10 ochotników wystarczyła niewielka dawka, aby większość została zainfekowana, co było nieoczekiwane, powiedział.
You're exposed in society to the pathogen, and we want to see that most of the infections and disease occurred in people with the placebo.
Znaczy wiecie, jak ktoś dobrowolnie poddaje się takiemu badaniu, to chyba nie ma w tym niczego złego. W końcu musimy w jakiś sposób tego wirusa poznać. Bez tego nie jesteśmy w stanie wyprodukować ani żadnego skutecznego antidotum, ani nawet leku, ani terapii. Więc jak robią takie badania, chociaż rzeczywiście dla wielu osób są jakoś niezwykle kontrowersyjne, to w takich czasach, ale i w każdych czasach, kiedy ktoś dorosły W pełni sprawny umysłowo i co ważne, znający dobrze ewentualne ryzyko, powinien móc się poświęcić w imię chociażby nauki, bo dlaczego nie? Dlaczego zabraniać takich eksperymentów, kiedy z jednej strony mamy człowieka, który bardzo tego chce, a z drugiej potencjalny duży rozwój medyczny, czy nawet zwyczajnie technologiczny, przez liczne ograniczenia z tym związane, że nie można niczego testować na ludziach, jesteśmy po pierwsze znacznie słabiej rozwinięci niż moglibyśmy, a po drugie trafia do nas cała masa gówna, która nie może być nawet testowana na kliencie końcowym, czyli na człowieku. Ale to wszystko wtedy, kiedy wszystko też opiera się na tym, że firma farmaceutyczna ogłasza, że szuka ochotników i z tych ochotników wybiera się grupę badawczą i na tej grupie się bada, czyli cały proces jest dobrowolny, ludzie dostają z tego wynagrodzenie, bądź nawet nie, no w zależności czy tak się dogadali z laboratorium, bo też nie wykluczam, że są na tym świecie jednostki, które chcą poświęcić się w imię nauki i też nie widzę tutaj żadnych przeciwwskazań, żeby im czegokolwiek zabraniać. I najważniejsze, kiedy dokładnie im się wszystko wyjaśni, każde możliwe ryzyko, potencjalne skutki niepożądane i upewni się, że ta osoba to rozumie, a nie na zasadzie, że weźmiemy jakiegoś henia spod sklepu, damy do podpisania 120 stron dokumentów opisanych prawniczym żargonem i heja, zgodził się, dostanie za to na flachę. No i fajnie, jak ktoś się zgadza, czemu nie? W dzisiejszych nadzwyczajnych warunkach nie prowadzić tego rodzaju badania, skoro jest to skuteczne, to jakby nie wiem, no jest to po prostu nieracjonalne. Gorzej jednak jest, gdy badania prowadzone są nieodpowiedzialnie, gdy koncern wykorzystuje słabość rządu bądź jakąś krytyczną sytuację do tego, żeby szybciej przebadać coś nowego albo przebadać coś, co budzi duże wątpliwości co do bezpieczeństwa, a ludzie niekoniecznie muszą wszystkiego być świadomi. No bo wiecie, w tym wypadku to wszystko będzie kontrolowane. Wszystkie urzędy zajmujące się lekami będą monitorować, co się dzieje i koncerny muszą uzyskać masę pozwoleń, ale dla przykładu w kwietniu 96 roku, czyli wcale nie tak jakoś dawno, w mieście Kano na północnym zachodzie Nigerii <clears throat> wybuchł kryzys wywołany fatalnymi warunkami sanitarnymi. Na zapalenie opon mózgowych i cholerę odeszło ponad 3000 osób i to głównie dzieci. WHO wraz z Pfizerem zaoferowały wtedy pomoc i szybko sytuację ogarnęły. Spoko? Niby spoko. Gdyby na tym zakończyć newsa, no to może się wydawać, że spoko. Jednak jak się okazało później, to Pfizer nie robił tego bezinteresownie, bo bez pozwolenia, bez ubiegania się nawet o pozwolenie, podał 200 dzieciom eksperymentalny antybiotyk. Spowodował on, że 11 z nich już z nami nie ma, a dziesiątki cierpią do dziś na uszkodzenia mózgu i układu nerwowego. A rząd Nigerii ubiega się od wielu, wielu lat o odszkodowanie w wysokości 7 miliardów dolarów bez żadnego skutku. Sam Pfizer nie poniósł żadnej, dosłownie żadnej odpowiedzialności, a dziś znowu tak ogarnął się w nowym kryzysie zdrowotnym, że przez 1,5 roku podawał nieprzebadane antidotum na całym świecie przeciwko wiadomo czemu i znowu nie brał za nic odpowiedzialności, bo specyfik został dopuszczony warunkowo.
Tak, dokładnie ten specyfik, który wmawia się nam teraz na billboardach, że jest jedynym ratunkiem dla nas, choć i tu jest wiele wątpliwości, jak chociażby to, że nie jesteśmy nawet w stanie wyantidotumować całego świata w odpowiednim czasie, zanim wirus nie zmutuje. Bo jakbyśmy zaczęli podawać te nakłady, jakie teraz mamy, no to teraz byśmy mieli w krajach Europy po 20% max wyantidotumowanych osób. Po prostu nie wyrabiamy z produkcją, więc nie ma żadnej możliwości, żeby zrobić to w skutecznym czasie, bo <clears throat> jeśli poświęcimy nasze wszystkie środki tutaj i wyantidotumujemy całą Europę, no to i tak masa ludzi w biedniejszych regionach nie będzie miała antidotum w ogóle, a z drugiej strony, jeśli rozłożymy to wszystko porówno, no to ani w Europie, ani tam nie będziemy wyantidotumowani na odpowiednim poziomie i nie zapobiegniemy w żadnym stopniu kryzysowi. A to znowu dokładnie ta sama firma, która odpowiada za to, co się stało w Nigerii. Tfu, odpowiada. Gówno odpowiada, jest sprawcą, ale nie odpowiedziała za to wcale. Do tej pory nie wypłaciła odszkodowań i to mimo tego, że obecnie przez kryzys zdrowotny stała się jedną z największych, najbardziej wpływowych firm farmaceutycznych na całym świecie. Więc jak widzicie, w sytuacji kryzysowej te koncerny są bezwzględne. Musimy mieć nadzieję, że te instytucje, które mają za zadanie nas chronić przed takimi sytuacjami, przynajmniej teraz nie zawiodą. Mowa oczywiście o tych rządowych instytucjach, które będą kontrolować Pfizera, bo im do końca ufać raczej nie powinniśmy. Następny temat.
Za Prawem i Sprawiedliwością znalazły się Koalicja Obywatelska i ruch Szymona Hołowni Polska 2050. Do Sejmu weszłyby jeszcze Lewica i Konfederacja. Wynika z sondażu Estymatora dla portalu dorzeczy.pl. Gdyby w niedzielę odbyły się wybory do Sejmu, Prawo i Sprawiedliwość uzyskałoby 40,2% głosów, Koalicja Obywatelska 24,1%, a Szymon Hołownia Polska 2050 10,9%. Według sondażu PiS mogłoby liczyć na poparcie 42% wyborców, o 1,8 punkta procentowego więcej w porównaniu z badaniem przeprowadzonym 20-21 maja bieżącego roku. Przełożyłoby się to na 230 mandatów poselskich, o 5 mniej niż w wyborach 2019. Oznacza to, że partii Jarosława Kaczyńskiego brakowałoby jednego mandatu do samodzielnych rządów. KO z poparciem 24,1% otrzymałoby 121 mandatów, 13 mniej niż w 2019 roku. Od majowego sondażu poparcie dla tej partii wzrosło o 9,5 punkta procentowego. Na ruch Szymona Hołowni Polska 2050 zagłosowałoby 10,9% respondentów, spadek aż o 11,3 punkta procentowego, co przełożyłoby się na 44 mandaty. Do Sejmu weszłaby jeszcze Lewica 9% głosów, spadek o 1,8 oraz Konfederacja 8,8% głosów, wzrost o 1,7 punkta procentowego. Poza Sejmem znalazłaby się Polskie Stronnictwo Ludowe, Koalicja Polska z głosami 3,9% wyborców, spadek o 0,8. Chęć oddania głosu na inne niż powyższe ugrupowania zadeklarowało 3,1% ankietowanych, z czego na Kukiz 15 zagłosowałoby 1,5%, na Porozumienie Jarosława Gowina 1,1%, a na Agrounię 0,4%.
Ze wszystkich najbardziej chyba straconym po powrocie Tuska do polityki jest Hołownia. W pewnym momencie notował on poparcie na poziomie ponad 20%, co było wynikiem olbrzymim, kolosalnym więc, tym bardziej przyjmując, że przecież to jest człowiek zupełnie nowy. Taki trochę efekt Kukiza. Kukiz też miał po 20 parę procent. Jak wyszło, tak wyszło, ale no Hołownia miał szansę. Jednak widać, że w dużej części zbierał on po prostu dawny elektorat Koalicji Obywatelskiej, który nie widział już w tej koalicji żadnego sensu. Nic zresztą dziwnego, większość polityków w tej partii wcale nie była tam po to, żeby cokolwiek zmieniać, nawet duża część miała gdzieś to, że PiS sobie rządzi. Spółki Skarbu Państwa i spółki komunalne, to było to, co ich interesowało, a ci, co rzeczywiście się o jakąś władzę starali, to totalnie nieudacznicy. No i sorry, ale czy ktoś z was kojarzy Budkę z czegoś pozytywnego? Z jakiejś akcji, która zmieniła losy Polski? Z czegoś, co w ogóle brzmiało sensownie i coś, co dało się zapamiętać? Nie szczególnie. Koalicja gadała cały czas, że jakieś tam oklepane regułki i takie tam, jakie jedna, druga, coraz węższa grupa ludzi ich słuchała. Byleby tylko utrzymać się przy tym korycie i zbierać stamtąd hajs. Można powiedzieć, że wypracowali sobie wygodny schemat działania i na nim lecieli cały czas, no bo to dawało im takie stosowne bezpieczeństwo, że na pewno się utrzymają na jakimś elektoracie, ktoś tam skrajnie antypis na nich zagłosuje, no bo wiadomo, że oni są antypis, jak ktoś jest antypis, no to też pójdzie na wybory i odda ten głos, ale generalnie do władzy nawet dostać się nie chcieli, nie mieli na to pomysłu. No i ewidentnie to Tusk to wyczuł. Koalicja Obywatelska zaczęła spadać do poziomu rzędu 10%, nie było w jej strukturach żadnego autorytetu, PiS po wielu aferach też zaczął powoli tracić autorytet, zaczął wkurzać ludzi wręcz, więc idealny moment, żeby wrócić i przejąć władzę w Polsce. I bardzo szybko widać tego efekty. Hołownia zaczął bardzo szybko tracić na rzecz Koalicji Obywatelskiej, PiS miał też lekkie zawirowania, a teraz widać, że Tusk pcha swoje ugrupowanie w kierunku bliższym PiS. Widzi, że nie wygra radykalną opozycją, takim totalnym antypis, totalną opozycją, którą sobie opozycja zrobiła, no bo to po prostu jest głupie, więc się trochę upodabnia do PiSu, żeby im podebrać elektoratu. Jego słowa dotyczące migrantów, ostatni atak na Merkel, w którym wprost mówi, że Niemcy nas zdradziły, że myślą tylko o sobie w kontekście Nord Stream 2, ale czy PiS ma się czego obawiać? No cóż, posłuchajmy, co Gowin ma w tym temacie do powiedzenia.
Zgodnie z przyjętym projektem ustawy budżetowej dochody państwa w przyszłym roku mają wynieść 475 miliardów złotych.
Nie wykluczam, że to jest konstrukcja budżetu pod przyszłoroczne wybory, powiedział o projekcie budżetu na 2022 Jarosław Gowin, były wicepremier, podczas rozmowy z Money.pl na forum ekonomicznym w Karpaczu. Na pewno jest to konstrukcja życzeniowa. Ogromny dług publiczny jest ukrywany przez rząd metodą kreatywnej księgowości. Przede wszystkim jest przesyłany do Banku Gospodarstwa Krajowego, dodał Gowin. To jest zadłużenie na koszt następnych pokoleń, ale trzeba będzie koszt tego długu spłacić już w najbliższych latach, przestrzega Gowin i dodał: moim zdaniem premier Morawiecki próbuje za wszelką cenę dotrwać do wyborów parlamentarnych bez tych ostrych cięć. Natomiast po wyborach parlamentarnych te cięcia będą nieuchronne.
Oznacza to deficyt rzędu 30 miliardów złotych, czyli 2,8% PKB.
Szkoda, że Gowin w ogóle z tego rządu wyszedł. Teraz przez jeszcze krótką chwilę będziemy mieli oczywiście jakieś insidy, ale za chwilę wszystko to się przedawni, co wie Gowin i tyle będzie z naszej wiedzy na temat tego, co się w rządzie dzieje. Teraz może nam mówić takie rzeczy, bo wie, o co chodzi na podstawie tego, że no był on częścią tego rządu jeszcze całkiem niedawno. SOP. Znowu do Kaczyńskiego jadą. Kurde, wziąłbym tą kamerę, ale później będę musiał przestawiać wszystko. Jakaś padaka, nie? Marszałkowska. Wszyscy do Kaczyńskiego jeżdżą. Ale dobra, wiecie, jakby był dalej w tym rządzie, no to mógłby nam takie smaczki podrzucać. Tak czy inaczej, wracając do budżetu, no to też żadna nowość, że PiS ukrywa wydatki. Następne wybory są już za 2 lata. PiS potrzebuje czegoś, co przekona wyborców, że ich rządy są super. Widać, że z pieniędzmi z KPO może być jakiś problem, więc może uda im się jakoś budżetem zachachmęcić, tak żeby Excel się zgadzał. Jednak no nie są w stanie ukryć 700 miliardów. Może 50 dadzą radę, przerzucając w różne inne tabelki, ale takie ukrywanie też ma swój sufit. Chociaż z drugiej strony, kto im zabroni, bo kto ich sprawdzi. Mogą sobie robić, co im się teraz żywnie podoba. A to, że później będzie problem, bo niezbędne będą cięcia, no to wiecie, no to pikuś. Już wtedy będą mieli wygraną władzę na kolejne lata, więc do tego czasu coś wymyślą. Chyba że teraz Gowin porozumie się z Banasiem. No bo Banaś jest szefem Najwyższej Izby Kontroli, NIK-u. Jest tego prezesem i nie można go odwołać. Jest w ewidentnym konflikcie z Prawem i Sprawiedliwością i kiedy się od nich odciął, kiedy odszedł od partii Prawa i Sprawiedliwości, no to zaczął ich cisnąć. Oczywiście tylko pozornie, bo jak się okazuje, nic z tego nie wynika. Składa wnioski do prokuratury po swoich kontrolach i nie ma z tego żadnego efektu. No ale teraz jakby porozumiał się z Banasiem, z Gowinem, który ma tematy, które mógł wyciągnąć z rządu jeszcze dosłownie miesiąc temu, czyli są bardzo aktualne. No i jest Banaś, który jest w stanie od razu dotrzeć do tych konkretnych dokumentów pod pretekstem kontroli, znaczy pod pretekstem, zwyczajnie robiąc kontrolę, bo dostał rzetelny Rzetelne zawiadomienie o możliwym popełnieniu przestępstwa politycznego, no to cóż, tu mogłoby być faktycznie ciekawie. I jak wtedy byśmy zyskali <clears throat> prawdziwe dokumenty dzięki czemuś takiemu na to, że chociażby zasady praworządności są łamane, no to mogło być ciekawie. Albo nieciekawie dla PiSu. W każdym razie dla nas im szybciej ta układanka się sypnie, im szybciej przestaną nam ściemniać z tym budżetem i ujawnimy, jaka sytuacja jest prawdziwa dla Polski, w jak głębokiej dupie jesteśmy, bądź może i nie jesteśmy, może wcale nie jest tak źle, ale im szybciej się to wysypie, tym dla nas lepiej, bo jeśli to się stanie wtedy, jak ta górka jeszcze bardziej się będzie nasypywać, to może być z nami kiepsko. Teraz może jeszcze sobie jakoś z tym poradzimy, ale później spaść z jakiegoś szczytu na samo dno. Ciekawostka dnia.
Pościg i strzały za kierowcą, który nie zatrzymał się do kontroli w miejscowości Gąsiory w powiecie radzyńskim na Lubelszczyźnie. Ranny jest policjant. Uciekającego mężczyznę udało się zatrzymać w następnej miejscowości. Jak dowiedział się reporter RMF FM, policjanci dostali wiadomość, że lokalną drogą bardzo szybko jedzie bus z rozbitym tylnym światłem. Niedługo potem udało się go zablokować. Jeden z patroli usiłował zatrzymać pojazd. Kierowca nie zatrzymał się, potrącił policjanta i pojechał dalej. Funkcjonariusze oddali strzały ostrzegawcze, ale mężczyzna na nie nie zareagował. Ostatecznie udało się przestrzelić jedną z opon pojazdu, bus zjechał do rowu i dachował. 34-letniemu kierowcy i 25-letniemu pasażerowi nic poważnego się nie stało. Zostali przewiezieni do szpitala, gdzie ich krew przebadano na obecność alkoholu. Badanie wykazało, że kierowca był trzeźwy. Potrącony policjant ucierpiał dużo poważniej. Również jest w szpitalu.
Czyli jednak strzelanie w opony działa. Jak sytuacja na stacji benzynowej była, to wszyscy się śmiali później w komentarzach z krzyków, żeby strzelać w opony. Pamiętacie, o co chodzi, nie? Ewidentnie policjanci w tej sytuacji ze stacji benzynowej powinni jakąś dyscyplinarkę dostać, bo nawet cywile lepiej wiedzieli, co zrobić, jak się okazuje. No, ale wiadomo, to była stacja paliw i to należy wziąć tutaj pod uwagę, bo często jest to wypominane policjantom, a dobrze wiemy, jak jest z wyszkoleniem polskich policjantów, jeśli chodzi o oddawanie strzałów. Zbyt regularnie to oni nie ćwiczą, a jakby rykoszetem trafili w dystrybutor, czy jak to tam ktoś powiedział, instrybutor, no to cóż, byłoby jeszcze gorzej, więc może lepiej, że kierowca sobie odjechał. Drętwy suchar. Przychodzi trup baby do lekarza i od razu pakuje się na fotel. Hola, hola, a co mi się pani tu tak rozkłada? A co mam w poczekalni gnić?
Tego suchara mamy od Grzegorza Portka, za co serdeczny szacun, no i oczywiście otrzymujesz od nas złotego trupa baby. A jeśli ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie wbijaj na naszą grupę facebookową Podstawki Macieja Reaktywacja albo na nasz kanał Suchary z Sucharami, gdzie wrzucamy suchary i ty możesz swoje suchary wrzucać w komentarze. Trzymajcie się bardzo ciepło, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał i klikać dzwona, żeby być stale na bieżąco. Piszcie, co myślicie o dzisiejszych tematach w komentarzach. No i co? Widzimy się standardowo o 6:30 i 18:00 każdego dnia. Heja!
Czemu ciągle o tym myślę i zatruwam sen?